Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy właśnie do Polski, ale niestety ogromny korek, ponieważ jutro, czyli w piątek, jest święto w Niemczech, więc ludzie jadą już na święta. Dzisiaj mamy czwartek i stwierdziliśmy, że zjeżdżamy tutaj na Drezno. Objedziemy sobie ten korek, bo jest bardzo, bardzo długi. I objeżdżamy autostradę przez jakiś ciemny las. My to mamy szczęście do saren, więc kto wie. Piotrek, uważaj. I jedziemy przez Drezno, także zwiedzamy sobie Drezno nocą. I zdecydowaliśmy, że przyjedziemy tutaj na jeden dzień, <laughs> żeby pozwiedzać troszkę. Max już nas wysyła. Nie, Max?
No.
Żeby rodzice sobie odpoczęli od dzieci. <laughs> Ja żartuję. Tak serio, to moglibyście z nami pojechać. No, fajnie było.
Coś mi się wydaje, że to już byłem.
Dworzec po lewej. To pociągiem może przyjedziemy, Piotrek.
No to było ciekawe.
Wjeżdżamy z powrotem w korek, bo jest hardkorowo.
Gdzieś mieliśmy się wepchać.
Jesteśmy w Polsce i tutaj się rozpadało na dobre, leje. Ludzie cały czas jadą, także jest bardzo, bardzo tłoczno. No i pogoda nam niestety nie umila tej drogi, więc jedziemy już kilka godzin i jeszcze chyba dwie, no myślę 2 godziny przed nami. Także dzisiejsza trasa jest wyjątkowo ciężka. O, ciężarówka nam właśnie wjeżdża. Tak, no tak. Podziękował pan miło. Bardzo dużo ludzi jedzie. Pierwsza w nocy i dopiero jesteśmy w Wrocławiu na Orlenie w tym momencie. Także jeszcze trochę przed nami, ale już jesteśmy bardzo zmęczeni. Druga godzina, jesteśmy na miejscu. Uwaga, tu jesz?
Jesz.
Ciasto robić.
Właśnie u nas przygotowania trwają.
Czekaj, coś miałam jeszcze zrobić.
Tutaj jest mięsko na gulasz.
A miałam dać ten.
Właśnie rozmowy tu trwają, co się dzieje. Proszę, buraczki, kiełbaska, boczuś.
No. Ja już pójdę tam to chować, Iza.
Proszę?
Będę już zaraz chować, dobra, zrób zdjęcie sobie.
Wiem, że będziesz chować, to jeszcze sobie tutaj nagram.
No.
A to co jest? Schab ze śliwką i
Nie, karczyk ze śliwką, to schab ze śliwką i karczyk. No taki nieduży kawałek mówiłam, bo mówiłam, że raz.
karczek. Ojej, ale mamy jedzenia. Tu jest Maksymilianek, tak?
Siema. Ja.
Pomaga?
Pomagam.
Pomaga. Z kim pomaga?
Pilnuję Nukusia.
Z Nukusią pomaga? Tak? <laughs> Aleksandruś też pomaga, tak?
Tak.
Śliczny chłopak.
Czekałem aż na graczy.
Tak? I idziesz?
No.
Że nagrywam? Coś. <laughs> Żartowniś. Ale idziesz pomóc, tak?
Powiedzmy.
Coś pokroimy, pomielimy. Jutro jajka święcimy, będziemy jajeczka robić. Będzie fajnie. A ty co sprawdzasz? Kontrol robisz? Coś ten kwiatek nie mrawi. Proszę, jakie tutaj ciasto puszyste będzie. No rewelacja wyszło. Robimy, pracujemy. To będzie jakie?
Z ananasem.
Z ananasem. A, to pychotka.
Dawno nie robiłam z ananasem, to ostatnio robiłam z makiem, to teraz wzięłam z ananasem.
Szpakowski szantażował ciebie? Tym, co zgrał z twojego laptopa, czyli seks taśmami.
Pomagają. Idę. Ale ciekawe.
No.
Tankę kupiłam, mascarpone.
O. O. A Piotrek tutaj kroi. Golonka, tak teraz? Ogarniasz?
Tak, tak.
Mhm. Na galaretę. Buraczki już tutaj zrobione.
Zaraz będę kończyć śliwkę robić.
Ja już na pasztet zmieliłam.
No jak to się skończy, to...
Także pachnie tutaj w kuchni niesamowicie. Z jednej strony słodko, z drugiej strony mięskiem przepysznym. Będzie super. Śmieję się, bo praktycznie na gotowe przyjechaliśmy. Tutaj się robią buraczki takie z chrzanem, łagodna wersja, a tutaj są w ostrej wersji dla nas. Także pudliszki to nie reklama, nie, nie. Ty chyba coś kupujesz pudliszki, tak?
Majonez.
No właśnie.
No to chyba coś tutaj.
Będzie dobre. Proszę, a tu w piekarniku biszkopt rośnie. Biszkopt gotowy, ale pięknie ci urósł. Ładnie. Będzie ananasowe, tak?
Tak.
Świetnie. Będziemy się w niedzielę zajadać. Ostatnio w jednym z vlogów z Polski mówiłam, że jemy pizzę zawsze jak przyjeżdżamy i tutaj właśnie jest pizzeria Napoli. Przepyszna pizza. Teraz numer telefonu. Także jeszcze tutaj zostało, bo w sumie trzy takie mamy. Jeszcze jest, o, tak się prezentuje. Zapomniałam wcześniej nagrać. Dobra?
Dobre.
Dobrze. I oglądamy Harry Pottera. <laughs>
Ja, profesor.
Malujemy pisanki, to znaczy robimy je takim fajnym sposobem z serwetek, aby było bez chemii i aby można było te pisanki potem zjeść. Bo jednak takie malowane farbkami, to sami wiecie,
A jeszcze pokażę, co ja zrobiłem.
nie są takie.
To mam trzecie miejsce.
<laughs> Tak?
No.
Muszę się pochwalić.
Ja zrobiłam pierwsza. Już Piotrze.
Nie, druga.
Dobrze, kto zrobił pierwszy?
Tata.
Ja zrobiłam druga. Aleks zrobił trzeci. Max zrobił czwarty.
Sorry.
Spoko. Proszę. Jaka piękna. Tutaj jest Aleksa i moja z koniem. O, taką zrobiłam.
A ja zrobiłem taką chwałę Ukraina.
No fajna, fajna.
Łączymy się z Ukrainą.
Super. Też pamiętamy w święta. Także dzieje się, dzieje tutaj. Jeszcze chcesz coś powiedzieć, Aleks?
Dodałem już.
No to możesz mówić.
Możesz to białe zrobić z tym po prostu. Na górze.
A teraz zrobię nienionkową.
Pełne skupienie, pracujemy.
A tu like, like. Dawajcie lajki. To powinniśmy dostać 100 lajków.
I tak się prezentują nasze pisanki. Myślę, że ładnie wyglądają. No Kusia, a co ty się przyozdobiłaś? Święcić się chcesz? Co? Wysypało nam się trochę, znaczy Piotrkowi, jak robił flagę Ukrainy i ona poszła wąchać, więc ma mordkę już całą złotą. A co Aleks powiedział? Że co?
Zrobić złotą kupę.
Oj, nie podoba jej się ta myśl. Nie podoba ci się. Nie płacz.